Wirtualny komin.
Organizatorzy pierwszej edycji programu klubów sportowych Orange ogłosili listę zwycięzców. 50 klubów, które będzie rozwijać swoją przygodę ze sportem przy wsparciu Orange. Do programu zgłosiło się blisko 3000 grup z całej Polski. Wymogi formalne spełniło blisko 700 z nich. Z tej grupy jury wybrało najciekawsze i najbardziej odpowiadające założeniom programu. Wśród tej zwycięskiej 50 znalazła się Warta Rumin.
Jest to nieoceniona pomoc. Wiadomo, że kluby sportowe borykają się z większymi, mniejszymi problemami finansowymi i każda tego typu pomoc, a szczególnie tak duża, jakich tutaj mamy z klubów sportowych Orange, jest dla nas bardzo cenna i naprawdę trenerzy będą mieli dużą pociechę z tych wszystkich zestawów, które otrzymamy.
Wartość przekazanego sprzętu przekracza 10 tysięcy złotych. To potężny zastrzyk pomocy dla klubu, którego budżet na cały rok opiewa na kwotę 17 tysięcy. Wśród przekazanego sprzętu znalazły się m.in. piłki, koszulki sportowe, skakanki, pachołki, deski do równowagi oraz tablet z internetem dla trenerów. Jeszcze w tym roku Warta Rumin wzbogaci się także o bramki aluminiowe z atestem oraz trawę, co pozwoli na stworzenie bocznego boiska treningowego. Klub z Rumina obecnie trenuje ponad 80 piłkarzy w różnym wieku, głównie młodzież. Jak zapowiada prezes klubu, już wiosną liczba młodych piłkarzy zwiększy się, ponieważ rusza nabór do jeszcze jednej grupy miłośników futbolu.